Noc minęła. W sumie już jest 8:20. A ja powiem Wam tak. Na tej miejscówce o 4:00 dopiero poszłam spać. Wydawało mi się, że już wszystko, co możliwe, usunęłam, wytukłam. Bo tutaj pełno takich chyba młodych, wylęgniętych komarów też jest. Raczej było. Więc o 4:00 już się w końcu, mówię, położę spać. Na pewno już tego nie będzie. Wstałam, a raczej wstałam. Obudziłam się o 6:00. Patrzę się, a tam parę tych młodych komarów. Kilka much dalej lata gdzieś. I tak od 6:00 zaczęłam to wszystko znowuż likwidować. Jest teraz, tak jak mówiłam wcześniej, 8:20. Amelka sobie jeszcze śpi. Ja już byłam na spacer z Giną. Nie wiem, to chyba w całej tej mojej podróży najgorsza noc. Nie polecam tej miejscówki. Później wam pokażę, gdzie stoję, a wy sobie sami zdecydujecie, czy będziecie chcieli tutaj przyjechać, czy nie. Ja dzisiaj w każdym bądź razie wyjeżdżam, bo tak naprawdę tu na tym końcu praktycznie nic nie ma ciekawego. Oprócz sklepów i tyle, żeby siedzieć przy kamperze, gdzie jest pełno much i komarów. To mamy tutaj, jak to się mówi, Zalew Wiślany, Sinica, czyli woda nieciekawa. Z drugiej strony mamy Zalew Gdański, pełno tej roślinności, wodorostów i tak dalej, które już są przy samym brzegu. Praktycznie jedynie można sobie kostki zamoczyć, jeszcze w miarę takiej wodzie. Bo wejść do kolan to już to się wszystko do ciebie przyczepia. Te glony, bo nie wiem, glony, wodorosty, bo to się ciągnie tak jakoś. Z tego dzieci wczoraj kulki nawet robiły. Dla nich to takie nie było obrzydliwe, dla mnie tak, żeby tam wchodzić do tej wody. Więc nic mnie tu nie trzyma. Po drodze jedziemy sobie zwiedzić. Jeszcze nie wiem co. Zaraz właśnie Amelka śpi, a ja sobie będę tu sprawdzać. Wiem, że o, kolejna mucha chodzi. Masakra. Nie wiem.
I zobaczymy. Będziemy. W każdym razie, jeżeli weszłeś tutaj pierwszy raz na ten kanał, to jest kanał Kamperem Przed Siebie. Ja jestem Małgosia i podróżuję z córką Amelia. Przed siebie to znaczy, że ja nigdy nie wiem, gdzie będę. Miejsca mi się ciągle zmieniają. Jedynie raz w tej jakby podróży, raz w sumie, no może powiem i jak już obierałam kierunek Świdnica, w sumie tak, jak jechałam pierwszy raz naprawić kampera, no nie kampera, tylko lodówkę. Później kierunek Strzyżewo Kościelne. To jest drugi raz obrałam kierunek, który wiedziałam, że jadę w tym kierunku. Też w sprawie naprawy lodówki. Później się okazało wymiany. No i później w kierunku Elbląg. To też był zamierzony jakby kierunek, bo tam musiały zostać poprawione te panele, bo zostały źle podłączone poprzednio. No i teraz nie wiem kiedy. Znowuż Elbląg, bo będę doinwestowywać kampera i będziemy na bieżąco, będę mówić co będzie. Jeżeli chcesz być na bieżąco, wiedzieć co i jak, zapraszam Cię do subskrypcji, komentarzy. Jeżeli coś Cię interesuje o podróży, jakaś tematyka, to napisz w komentarzu. Postaram się odpowiedzieć jak najszybciej, bo nie zawsze zaglądam na kanał i nie od razu odpowiadam, no bo jednak jak podróżuję, to nie mam czasu na to, żeby cały czas siedzieć na necie, ale w ciągu jednego dnia staram się przeważnie odpowiedzieć. Więc jak to się mówi, no nie wiem, czy do zobaczenia można powiedzieć, bo zobaczycie mnie. Widzicie te kropeczki wszystkie? Nie wiem, co to jest. To wszystko jest poprzyklejane. To tak jakby tutaj do tego miały być przyczepione, nie wiem, te muszki. W tym wszystkim jest cały kamper, cała ta strona. Zobaczcie. Nie wiem, co to jest. Szczerze powiedziawszy. No tutaj część umyłam, ale powiem Wam szczerze, że to bardzo ciężko schodzi. Nie wiem.
Są jakieś odchody? Much? Napiszcie mi w komentarzach, co o tym sądzicie. Nie wiem. Takie. Tutaj akurat robak, ale wszędzie. Nie wiem, co to jest. Wcześniej znaleźliśmy taką darmową miejscówkę tutaj, przed miejscowością Piaski, za Krynicą Morską. Tutaj fajnie idzie sobie droga w dół. Mieliśmy zaparkować, tak jak tam auta stoją, i spędzić sobie tutaj z 2 dni. Ale jak zeszliśmy tam na dół, już teraz nie będę schodzić, to po prostu ta sinica była tak duża, że nie było widać dna i było strach wejść, bo nie wiadomo, czy to jest głęboko, czy płytko. W tej chwili, wracając z miejscowości Piaski, zatrzymałam się na drugiej stronie po to, żeby sfilmować, że jednak można w tej okolicy wzdłuż zaparkować i spędzić fajnie czas, o ile nie będzie tej sinicy. Idziemy na wieżę obserwacyjną Góra Pirata. Może uda nam się, ponieważ na 15 jesteśmy, raczej jesteśmy. Kamper jest umówiony do mechanika i zobaczymy, czy się wyrobimy. Ostro się zaczyna pod górkę. Idziemy pod górę jeszcze po piasku. To jest dla mnie poczwórnie ciężko. Teraz wszędzie komary. Idziemy sobie. Już jest utwardzone, więc wygodniej się idzie.
Co?
No.
Później wyrost taki.
Nie, to wszystkie są, Amelka, duże tutaj pokazane. Tutaj jedynie szpak jest pokazany.
A ja widziałam takie.
No dobrze, ale tylko jedynie mały to jest szpak pokazany, jak tutaj jest karmiony. A tak wszystkie to już są dorosłe. Fajnie idzie się ścieżką.
A tu ławeczka.
Ławeczka, tak, śmietnik. Można sobie przeczytać troszeczkę o przyrodzie, o ptakach, jakie tu w okolicy są. Ciekawe, bo przynajmniej Amelka poznaje gatunki ptactwa. Przed nami kolejna tablica.
Ginął.
Oj, Gina wleciała tu w tę wysoką trawską. Poruszyła całe te wszystkie owady, jakie tu są. O, wszystko, ale tu wszędzie. Myślałam, że tylko na tamtym parkingu.
Tak, to jest... Mamo, chodź.
Idę, bo wiesz...
Tutaj jest dziewczynka.
Aha. A po czym poznajesz?
Poczekaj.
Znikam, ja tłumaczę dziecku. Kolejna tablica.
Trzy, Leska.
Amelka jak zobaczyła wieżę, to od razu wystartowała biegiem. Zainteresowała się. Dobrze, że jest tak mało schodów, bo powiem wam szczerze, w taki upał, jaki jest teraz, nie chciałabym wchodzić wysoko. Idę najpierw tutaj na pierwszy poziom zobaczyć. O, ptaszek był, no ale niestety odleciał. O, już nawet z tego pierwszego tarasu piękny widok. Ale idziemy dalej. Wow, teraz jeszcze lepszy widok.
O, widzę statek.
No płynie łódka. Czekaj, nie wiem jak to się nazywa. Żaglówka nie, bo nie ma żagli. Jakaś taka motorówka jakaś. Łódka motorówka płynie.
Chciałam Wam przybliżyć, ale niestety słaby zasięg jest. Tam w oddali widać Elbląg Amelka. Też Wam nie pokażę, ale wcześniej tam kiedyś Wam pokazywałam, tylko że wieczorem było chyba lepiej widać niż teraz. Nic nie mogę nawet przybliżyć, coś się zacięło. Kolejny etap to widzę wejście po drabinie. Nie wiem, wchodzimy.
Nie, tam nie idziemy.
No jak nie idziemy? Idziemy. Ja idę. Jest przykręcona. Spokojnie. Oczywiście trochę tak dziwnie zrobione, bo tutaj jest takie jakby, ale takie małe. Jedynie co, to tutaj do trzymania. Muszę niestety kamerkę troszeczkę się rusza. I co, Amelka? Wchodzisz? Tylko pomalutku. Wchodzisz czy zostajesz? Jak się boi?
Ale to jest zakaz.
Amelka, jak się boisz, to nie wchodź, dobra? Boisz się?
Boję się.
No to nie wchodź.
Ale ja
Zostań, ja już schodzę.
do ciebie chcę iść.
Nie, ja już schodzę, Amelka. Ja tylko szybciutko tu sfilmuję ten piękny widoczek z góry i już schodzę. Oj, tam widać ledwo, ledwo tą łódeczkę. I taki piękny mamy widok. No, córeczka umie dobrze czytać. A ja tego wcześniej nie przeczytałam i myślałam, że to jest możliwość tutaj wejścia. No, jednak nauczyłam ją czytać w czasie podróży. Tak?
Tak, a mama nie uczyła się.
<laughs> A mama się nie uczyła, dlatego nie umiała czytać. Fajnie. Tu jest jeszcze jakieś wejście, ścieżka, ale to jest już taka bardziej dzika. Więc idziemy, jak to się mówi, tak jak przeszliśmy. Jak widzicie, śmieci jest pełno. Ciężko było zebrać. Lepiej wyrzucić.
Piękne kwiatki. Jestem u mechanika. Zaraz wyjeżdżam i Wam wszystko opowiem. Wizyta była krótka. Mimo tego, że 2 godziny wcześniej rozmawialiśmy. Pan nie zakupił przez te 2 godziny silikonu, tłumaczył się, że oddał. No wtedy to samo mówił przez telefon, ale powiedział, że kupi przez te 2 godziny ten silikon. Chciał mi to skleić kropelką. Ja się na to nie zgodziłam, bo powiedziałam, że ja nie potrzebuję czegoś, co mi zaraz odleci. A chodzi o to, że odleciało mi taki osłonka od LEDa i nie chcę, żeby mi zachlapało instalacji elektrycznej, żebym po prostu tam gdzieś mi coś nie wysadziło, no nie wiem, zwarcie jakieś nie stało się. Więc chciałam to ładnie zakleić, bo jak widzieliście, to ja raczej silikonem nie potrafię się obsługiwać, bo przy tej wentylacji, jak już robiłam od lodówki, jak paskudnie to wszystko wygląda, więc chciałam mieć to ładnie zrobione. Jedziemy do latarni teraz morskiej, w Krynicy Morskiej i później Wam pokażę na zewnątrz, o co chodzi, jak ten LED wygląda.